Maja, ja zobacz przez okno? Otwórz drzwi! How are you girls? How you doing here? Close <speaking> the Did you behave yourself? Uh -huh. Really? Did you listen to Daddy and Mammy? Yeah. Wow, that's good. Maybe I'm going to have some gifts for you. Yeah. That's nice, Santa Claus. Santa Claus, do you speak Polish also? <laughs> speak Polish also. Some children speak Polish only. <laughs>

Ale nasz święty Mikołaj trochę się postarzał chyba od zeszłego roku. No, idzie do świętego Mikołaja. Daj buzi świętemu Mikołajowi. Gdzie jest się Chowa się? Yeah, o, oh. oh, Maya, ty też przytuliłeś Mikałaja? No. Yeah. <laughs> Maybe I better take a picture first. Yeah.